Witam gorąco i serdecznie, record video. Pierwszy odcinek z giereczki jakiejś, na pierwszy ogień. Miało iść kilka gier w sumie, w sensie był zamysł kilku gier. Miało być może Age of History dwa, trzy, y, jakieś kurwa, nie wiem. No tutaj co widzicie, Heroes pięć jest, tak. Y, Miało być jeszcze... Co tam jeszcze miało być? Minecraft może jakiś, ale tak, tak już na siłę było wymyślone, może jakaś fifka, ale chuj w te gierki jakieś, stwierdziłem, że dobra, na pierwszy ogień muszą pójść Heroesy piąte, Heroes of Might and Magic pięć. Na razie podstawka, Pot-, potem będą dodatki, czyli Kuźnia Przeznaczenia, y, Dzikie Hordy i jeszcze tam jakiś Dark Messiah i tak dalej, kurwa, wiecie o co chodzi, tak? Więc tak, no jest sobie Heroes of Might and Magic pięć. I co? Mam nadzieję, że się ta seria jakoś przyjmie. Może now-, nowe osoby jakieś wejdą na ten kanał, stare osoby może zobaczą, zainteresują się tym, będą chętne obejrzeć. Mam nadzieję, mam nadzieję, że tutaj dam wam tyle frajdy z tych odcinków, że mimo wszystko taki przeskok z jakichś tam, nie wiem, kurwa, kart i w ogóle do gierek, w szczególności takiej niszowej jak Heroes pięć, nie będzie jakiś bolesny, natomiast zobaczymy w praniu, tak? Mam kurwa wilgotne włosy, bo się myłem i suszarka mi prawdopodobnie nie działa, w sensie, no kurwa może i działa, ale jakieś dziwne dźwięki wydaje, nie wiem co, o co tu w ogóle chodzi, tak szczerze. Także już chuj, no stwierdziłem, że dobra, jebać tą suszarkę, niech będą wilgotne te włosy, pierdolić to po prostu. Słuchaweczki są i co, chyba lecimy, no nie, jeden gracz. O, mam tu jakieś... Czemu to są w ogóle? A, bo sobie grałem już tam kiedyś, dobra, w trakcie roboty sobie grałem po prostu. A, nawet pięć misji jest. No dobra. Ogólnie to tak, yy, najwyżej będę po prostu zapisywał jakoś tam specyficznie nazwy tych zapisów, masło maślane. Yy, dajmy sobie w sumie tryb, czy ciężki, czy normalny. Heroiczny nie, heroiczny nie, w sensie może i bym mógł to zrobić, ale na razie, żeby było tak, wiecie, fajnie, no to chcę bardziej pograć tak for fun, aniżeli, aniżeli kurwa, wiecie, tryhardować, jakiś heroiczny tryb, kurwa, challenge, Jezus Maria, ile tego, kurwa. Nie, tak serio, no to myślę, że na razie normalny po prostu sobie zostawimy, ewentualnie. Dla tych, co nie ogarniają, no to gramy teraz rycerzami. Coś tam pamiętam, ale to wiecie, pamiętam tak trochę przez mgłę, jakieś najważniejsze wątki pamiętam. Dobrze, oglądamy.
Zachowywałaś się ostatnio nieco dziwnie, Beatrice. Dobrze się czujesz?
Ja? Cóż, chyba tęsknię za domem. Czuję się poddenerwowana i znudzona.
Może tutaj jest i nudno, moje panie, ale przynajmniej z dala od zawieruchy wojennej.
Nie na długo. Dziś rano przybył kolejny posłaniec. Demony opanowały Hardwick i Tornam. Albo pójdziemy na wojnę, albo wojna przyjdzie do nas.
Jakieś wiadomości od Nikolaja?
U niego wszystko w porządku, ale moja pani, on jest młody i brak mu pewności siebie. Wstydzi się jednak poprosić o pomoc. Wiem, że zakazał nam się stąd ruszać.
A my go usłuchamy. Młody czy nie, jest królem. Nakazano ci tutaj zostać, a mnie nakazano cię chronić. To proste.
Ale imperium jest w niebezpieczeństwie. Czy nie powinniśmy czegoś zrobić?
Czemu Nikolaj był przeciwny poproszeniu o pomoc elfy i magów albo krasnoludów?
Elfy z trudem dochodzą do siebie po ostatniej wojnie. Magowie! Bluźniercy dowodzeni przez Cyrusa. Człowieka, któremu wydaje się, że jest Bogiem. Nikolaj nie zapomniał, że Alaron i Cyrus powrócili żywi z wojny zaćmienia, w odróżnieniu od jego własnego ojca.
Gdyby jednak tu był, być może poprowadziłby nas w inny sposób.
Być może, jeśli faktycznie jest tak źle.
Dwa kolejne miasta, Godryku. Czy to dostatecznie źle?
Proszę, Godryku, pomimo iż go nie lubisz, wyślij poselstwo do arcymaga Cyrusa. Jego magia bardzo by się nam przydała w starciu z demonami.
To, co mówisz, brzmi rozsądnie, ale ten Cyrus i rozkazy króla...
Dla dobra imperium, Godryku, które jest ważniejsze od każdego króla, nawet takiego, którego bardzo kochamy.
A co z nami? Czy powinniśmy zawiadomić elfy?
Ty to zrób. Jesteś dostatecznie mądra, by negocjować z Alaronem. Masz doświadczenie w dyplomacji. Co do mnie, zawsze lepiej czułam się w obozie niż na dworze królewskim.
Ale moglibyśmy pojechać razem.
Ja? Pojechać do Ailoran? Beatrice, zadziwiasz mnie. W klasztorze byłaś taka nadopiekuńcza.
Więc zostaniesz tutaj?
Ależ nie. Zorganizuję oddziały chłopskiej milicji. To bardziej pasuje do moich umiejętności.
To zbyt niebezpieczne.
Będę otoczona żołnierzami w samym sercu Imperium Gryfów. Sądzę, że będę bezpieczniejsza niż gdziekolwiek indziej.
Jak sobie życzy moja królowa.
A więc do dzieła. Znajdziesz mnie gdzieś pomiędzy tym miejscem a polem bitwy. Na wojnę!
Na wojnę!
No więc tak, no jak widzieliście, tutaj mieliśmy wstęp ogólnie. Ta podstawka jest bardzo okrojona, znaczy bardzo w chuj okrojona jest ta podstawka, no nic się tutaj kurwa nie skleja, w sensie widzieliście sami, co tu się działo, na przykład brak ruchu ust podczas y, rozmowy w ogóle. W ogóle też śmieszne było to, że kapłan tam rzucił jakiś czar, jakiś sopel lodu czy coś takiego, nie pamiętam jak to się nazywało, ale to jest zabawne było, bo kapłani jakby oni nie mają magii w ogóle, kompletnie nie mają. A mamy Izabelę, charakter, no to jest suzeren, czyli że dostarcza do skarbca dwieście pięćdziesiąt sztuk złota dziennie i bohater ma zniżkę dwa procent za każdy poziom przy szkoleniu jednostek w miastach przystani. A, czyli ma zniżkę, yy, dobra, czyli prawdopodobnie chodzi o kupno.
O kupno jednostek w zamku, chodzi mi oczywiście. Natomiast zobaczymy, dobra. Jeszcze sobie wiecie co, y, odpalę Skill Wheel. Dobra, no i co, lecimy sobie teraz z misją pierwszą. Myślę, że tylko na razie jedną misję zrobimy tak, wiecie, żeby to było rozgrzewkowe, żeby coś się tutaj... No to ten wstęp dużo zajął mi też oczywiście, także... Dobra, no to co? Polecimy sobie chyba najpierw na tego chłopka. A, on się chce przyłączyć, dobra, okej, no to w sumie czemu nie? Czemu by nie, dobra. I... A, bo ja mam ustawioną tutaj szybką gierkę ogólnie, tak? Tak, prędkość bitwy, prędkość gracza, S I. No i bardzo dobrze. Jest wyłączony pokaz samouczek, szybka walka, też spoko. Powrót do gry. No i co, lecimy. A, Enter to było, dobra, sorry, sorry. Nawet mogę tutaj klikać obojętne. Dobra. To jest jakaś, jakieś gospodarstwo. Dobra, zaraz sobie podlecimy tam. Najpierw tutaj myślę, że pójdę po złotko. I czy coś jeszcze? A tu jest zbrojny. Trzy zbrojny. Trzech zbrojnych, dobra. Git. Czy tu będzie jakaś walka z kimś? Kojarzę, że chyba nie, natomiast przekonamy się później oczywiście. Kurwa, zbierz ich, co ty robisz? Co ty robisz? Argentyna. Dobra, pięćset. I co? Kolejna tura, tu jest jakiś znak. Wzgórze Regenta. Fajnie, że wiemy, gdzie to jest. Do chuja wiemy, gdzie to jest. Tutaj w ogóle jakieś brak wyjścia poza mapę. Szkoda, bym sobie poeksplorował teren. O! Mam jakąś scenkę.
Wynoś się z naszych pól! Nie chcemy cię tutaj!
A cóż to za niesubordynacja?
Mówią, że wojna idzie źle, moja pani. Słyszeliśmy, że demony zabijają wszystkich na swojej drodze i pożerają martwych. Nie chcemy iść.
Tchórze! Imperium Gryfów zwycięży!
Cóż, w takim razie poradzi sobie bez nas. Zostajemy tutaj, a teraz wynoś się z naszej ziemi!
Wypełnicie swoją powinność wobec króla, nawet jeśli będziecie musieli to robić w łańcuchach. Brać ich!
Oho, napierdalanka, dobrze. Czemu się ten... Czemu ona się obroniła sama? Eee! Kurwa, ja chciałem posterować. Co to ma być? Dobra, ten... Dobra, tu...
Kurwa, nie, nie tu nawet chciałem, ale dobra, nieważne, niech se tam idzie. Jebnij mu. O kurwa, jakieś opóźnienia są w ogóle, co jest? Jakieś opóźnienia dźwięku nagle? Znaczy tej, tego jego kurwa, tej jej okrzyku godowego jakiegoś. Jakby murzyna zobaczyła. Dobra, rozjebani villagerzy, co kurwa są nieposłuszni. Także dobrze. Dobra, dawaj ich. O. Nie dotarłem niestety. Pyk. Jaki to mam cel w ogóle? Zbierz stu chłopów, dwudziestu pięciu zbrojnych i muszę przeżyć, okej. O, co to jest? A, dwudziestu pięciu zbrojnych zebrałem, okej. Dawaj tych jeszcze tutaj. O, zombiaczki, dobra, będzie napierdalanka kolejna. Kozak. Dobra, tutaj chłopki. Dobra, niech już jebać ich. Tutaj jest jeszcze jakaś grupka zbrojnych. Zaraz do nich przejdziemy. Na razie tutaj trzeba... No, zostaw ich w pizdu. Dobra, tych już ścignij, dobra. Jakbyś kurwa padła, to... W sensie jakby coś padło przy tych chłopach, to już by była masakra, tak szczerze, no. Dobra, zgadzam się. I co? I jeszcze nie? Ile mam tych chłopków? siedemdziesiąt siedem. Coś tu jest? Nie. To jest taki... Takie fake wejście, no nie? Że niby kurczę możesz wejść, ale jednak chuja tam jest. Dobra, tu jest ten zbrojny. Ruszaj się. Tu jest jeszcze grupka tych, dawaj ich napierdolimy. Albo najpierw może sobie zbiorę sobie tego zbrojnego już. A, on chce się napierdalać w ogóle. No serio, kurwa. Na zbrojnych paść. Z Najmanem przegrać, no serio, kurwa, serio. Obroń się. Ty se rusz. Się rusz tutaj. Se. Dobra. Będzie pyk. Upierdol jednego frajera. O, dawaj, jebnij. Kurwa, starczy mogłeś mu jebnąć. Mm, czy on padnie? Chuj, ryzykuję, i tak mi nie jest potrzebny. Dobra, nie. Okej. Czterech mi zapierdoli. Ale kurczę, dylemat. Ten doleci, tu doleci. Dobra, dawaj go. Dwóch. No nie fajnie, no. No jeszcze jeden, kurwa, tutaj. Dobra, jebnij mu. W sumie i tak są te, kurwa, gospodarstwa, to nie ma znaczenia, natomiast no, szkoda. Najgorzej właśnie jak trzeba zebrać jakąś ilość jednostek, a potem się okazuje, że padają.
Skłóć się. Jeszcze jakieś te. Tu. Skłóć się. Okej. Poziom drugi, dobra, lepszy kontratak, kontratak magii światła daj mi już. O, o zajmij garnizon, dobra, dobra. To zaraz, zaraz, najpierw zajmę dupska tych kurew jebanych, zielonych. Także poczekaj chwilę. Oj, dobra, już zapomniałem, że enterem. Już się przyzwyczaiłem do Age of History dwa, bo tam turę się skipuje spacją. A tutaj się skipuje enterem, dlatego już mi się pierdoli w głowie, tak szczerze, nie? Zaraz tutaj przejdziemy ich szybciutko. Bo chcę expa jak najwięcej nazbierać, żeby tam na jakieś ostatnie misje, wiecie, no już nie trzeba było więcej zbierać tego. A ty tu stój. Ty bij. Mm, dobra, ty to lecisz. Dobra, tak, zróbmy. Yy, tak. Dobra, nie podszedł elegancko, kurwa, klasa. Dobra, i tu jeszcze. A, to kurwa, już się przeraziłem, że nie dojdzie do niego. Już tak pomyślałem, że to, ta, że to jest ten chłop i on nie dojdzie, kurwa, do niego i już miałem go wyzywać. Ale obyło się bez wyzywania, także w porządku jest. Dobra, i co tu jeszcze? Hmm, A tutaj jeszcze jest ten zombie, dobra, tutaj przejdźmy jeszcze do niego. Dobra. Tak szczerze napiłbym się wody, bo trochę mi się pić chce. Chwilka. Zobaczcie. Kurwa, te pierdolone korki. Nie mogli wymyśleć, nie wiem, dronów jako autobusów. Autobusy powietrzne. Nie, kurwa, trzeba było wymyśleć korki. Chuj, że Unia Europejska ma w pizdu pieniędzy. Korki są ważniejsze. Pamiętajcie. A, i ten, no. Ekologia. No, także to jest najważniejsze, pamiętajcie o tym. Nie, kurwa, jakieś, nie wiem, innowacje, jakieś tam, nie wiem, no to jest rozwijanie technologii, gospodarki w ogóle, nauczania, poziomu nauczania. Nie, jebać to, korki, kurwa. O, patrz, bierzesz wodę i tu widzisz takie coś. No to, to jest najważniejsze, pamiętaj. No, woda z Grecji jeszcze, kurwa. Znaczy butelka w sumie. Woda to już tam dawno zniknęła albo się sfermentowała.
No, ty tutaj zostań. I co, atakować tego cwela? Kurwa, nie użył tarczy. Dobra, nie padł, Jezu, dziękuję ci. I ty jeszcze coś zrobisz? Oczywiście, że nic nie zrobisz, kurwa. Na chuj mi ten jeden krzyżowiec, jak on nic nie robi. Jest taki useless teraz. Rozumiem, że gdyby było ich więcej, ale... O! Magia mroku, łaska... Laska. Akurat klęka ten rycerz, także no, ciekawe. Trening przestanie. Chociaż z tym treningiem to ja też mogłem się pojebać, bo przecież zapomniałem, że jak ma się zbrojnych lub krzyżowców, oni mają te nie stajnie, plac treningowy chyba to się nazywa. I tam można zmienić ich w kawalerzystów i czempionów, także może to też być, może też o to chodzić. Mam nadzieję, że chodzi o koszt jednostek, kupienia jednostek, tak? Dobra, nie wiem, weźmy, a to? Okej. A daj mi tą łaskę w sumie. Na razie mi się bardziej przyda niż cokolwiek innego. O, kilka tych krzyżowców. Czy chcą dołączyć do mnie? No, oczywiście, że chcą dołączyć do mnie. Jakby mogli nie chcieć dołączyć do mnie. Dobra. A co ja robię na chuj? Dobra, już zawalczę w sumie. No. Nie, dobra, no powinienem zawalczyć. Dobra, dawaj łaskę. Rób im laskę. Wszystkim, co tu są. Dobra, oni... Dobra, chuj sobie niech dojdzie ten, ten szeregowy. I tak go rozpierdoli, dobra. Ty tu wiedź w niego. Mógł użyć tarczy w sumie. Było to bardziej pożyteczne, dobra, dawaj laskę rób. Po raz drugi dzisiaj. Dobra, yy, ty tutaj. Ty wleć tak. A i tak doszedł do niego. Dobra, jebać go. No dawaj, kurwa, szybko. Speed, speed clicking, kurwa, czy coś. Jezu, ale te zbrojni, ci zbrojni i krzyżowcy są takie tanki, kurwa. Są takie tanki, ja pierdolę, a co dopiero fanatyk w dodatku dzikie hordy. On to już jest w ogóle przepierdolony, kurwa. Nie już, że atakuje dwa razy. Ma dwa ataki. Kiedy on oczywiście atakuje. Jest w kurwę mocny. To jeszcze jest tanki jak skurwysyn. Ja nie wiem, co tu się odpierdala. To jest O P. Czasami te trzy poziomówki są... O! Szczęście, mistrz łask. Tego na pewno potrzebuję. Dobra, szczęście tak, od... tak dodatkowo niech będzie. O, dobra, mam kastenkę.
Tyle oddziałów powinno wystarczyć, jak sądzę. Lecz nie mogę nimi dowodzić osobiście, zdezerterują. Wkrótce będę przy tobie, Nikolaju.
Hurra! Gryfy na wieki!
No, misja ukończona, także to tyle dzisiaj z dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że skipnijmy to i wyjdźmy stąd. Yy... Tak. Dziękuję bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że ta seria się dobrze przyjmie. Taka odskocznia na, taka bardzo odskocznia na jakiś tam czas od kart, od saszetek, od kart. Mam nadzieję, że się dobrze przyjmie. Mam nadzieję, że jacyś może nowi, nowe, jakieś nowe osoby docenią twórczość tego kanału i co? Dziękuję bardzo. Trzymajcie się. Miłego wieczoru, miłego dnia, kiedy tam oglądasz. Pozdro, yo!